Powiedzcie mi w końcu, jak to jest z tym RGB? Jeszcze całkiem niedawno w komentarzach pod filmami, gdzie były testy produktów czy też komputerów z podświetleniem RGB, pojawiały się komentarze, po co mi to, na co mi to, do szczęścia mi to niepotrzebne, FPS-ów mi to nie doda. Teraz jak robi się jakiś test produktu czy też komputera bez tego podświetlenia, no to zaczyna się narzekanie, bez RGB to nie chcę. Także napiszcie w komentarzach, jakie jest Wasze podejście do tego tematu. Tak czy inaczej, dziś zapraszam Was na test komputera bez podświetlenia. Także osoby, które są zwolennikami tego feature'a, będą pewnie zawiedzone, aczkolwiek nic straconego, bo można wiele tych produktów, które w zestawie będą, zamienić na takie z podświetleniem. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na test jednego z moich polecanych zestawów komputerowych. Link do polecanych w opisie tego filmu. Jest to komputer za niecałe 8500 zł, dedykowany do rozdzielczości 1440p, która moim zdaniem jest teraz taką mainstreamową. Do 4K, żeby ona stała się mainstreamem, no jeszcze musimy troszeczkę moim zdaniem poczekać. Komputer nie posiada żadnego podświetlenia RGB, także zwolennicy tego feature'a będą pewnie trochę rozczarowani, aczkolwiek nic straconego, ponieważ czy to obudowę, czy kartę graficzną, czy chłodzenie na procesor można z podświetleniem jak najbardziej nabyć. Oczywiście trzeba będzie do tego dopłacić troszeczkę więcej kasy. Jeżeli ktoś będzie chciał, no to jak najbardziej taka możliwość istnieje. Jak zwykle przedstawię Wam na początek podzespoły, jakie znalazły się w tym PC, a później przejdziemy już do testów. Te wykonałem nie tylko w 1440p, ale również i w 4K. Tak zobaczymy, jak sobie ten komputer w tej rozdzielczości również poradzi. Co do klocków, czyli do podzespołów, procesor jest to Intel i5 13600KF, czyli bez wbudowanego układu graficznego, 6 rdzeni Performance, 8 rdzeni Efficient, w sumie 20 wątków. Chłodzony on będzie coolerem Endorfy Fortis 5, w grach w zupełności te chłodzenie sobie z tym prockiem poradzi. Gdybyście jednak chcieli na tym kompie renderować wideo, no to proponuję Wam jednak zainwestować w lepsze, wydajniejsze chłodzenie, powiedzmy AIO 240 mm. Procesor posadzony jest na płytę Gigabyte B760 Gaming X, czyli nie mamy tutaj możliwości jego podkręcania, mimo iż sam procek ma odblokowany mnożnik, aczkolwiek moim zdaniem OC procesora daje na tyle niewiele, że nie warto się w to bawić i zaoszczędzoną kasę, za którą kupić musielibyście płytę z chipsetem Z i też lepsze chłodzenie do OC procesora, warto dołożyć do innych podzespołów do komputera, choćby lepszego dysku SSD, lepszej karty graficznej, czy też fajniejszej, powiedzmy, obudowy. Takie jest moje zdanie. Sama płyta całkiem fajnie doposażona, 8 portów USB na panelu wyjść z tyłu, aczkolwiek zabrakło mi tutaj USB typu C, gdybyście chcieli, powiedzmy, transferować sobie dane szybkim nośnikiem SSD.
także to by się przydało. Poza tym mamy 3 sloty M2, z czego jeden z radiatorem, całkiem sensowny układ dźwiękowy, Realtek ALC 897. Do tego fajna funkcja BIOS Flashback, dzięki której możecie zupdate'ować sobie BIOS bez konieczności instalowania procesora. Wprawdzie nowej generacji procesorów na tej płycie już nie posadzimy, aczkolwiek gdyby coś poszło nie tak podczas update'u BIOSu, powiedzmy wyłączyli Wam prąd, no to w tym momencie możecie łatwo go sobie przywrócić właśnie przez tą funkcję. Do tego płyta ma całkiem sensowną sekcję zasilania, dobrze chłodzoną, spokojnie możecie na niej posadzić mocniejszego procka, powiedzmy Intela i7 13700K. Nie testowałem wprawdzie i9 13900K, ale robiłem testy z i9 12900K i nie było żadnych problemów, sekcja się nie przegrzewała. Idąc dalej, dysk SSD NVMe PCI Express 4.0 Kingston KC3000. Moim zdaniem w tej cenie nie ma on sobie równych. Też warto zaznaczyć, że ma on bardzo długą żywotność. Pamięć RAM dwie kości po 8 GB, Patriot Viper, taktowanie 3733 MHz, opóźnienia CL 17 21 21. Nimi spokojnie możecie się pobawić i spokojnie albo obniżyć timingi lub też podkręcić ich częstotliwość. Ja akurat tego nie ruszałem, bo wiem, że wiele osób akurat pamięciami się w komputerze nie bawi. Co do karty graficznej, ta akurat w oryginalnym zestawie na mojej stronie była od Inno 3D, aczkolwiek akurat ja pod ręką miałem PNY, czy też PNY jak to woli, RTX 4070 Ti. Wersja zwykła bez podświetlenia RGB, aczkolwiek podświetlane mamy tutaj logo na boku. Trzy 90 mm śmigła, działające oczywiście w trybie półpasywnym, do tego trzyczęściowy potężny radiator. Sama karta w obudowie zajmie Wam trochę ponad 3 sloty, także gdybyście chcieli zainstalować coś w tym trzecim slocie rozszerzeń, niestety nie będzie to możliwe. No i do tego mamy jeszcze aluminiowy backplate. Wszystko to zasilać będzie Endorfy Supremo FM5, moc 750 W, certyfikat 80 plus Gold, wszystkie japońskie kondensatory, jak i przetwornica DC-DC. Do tego 7 lat gwarancji. Jedyny minus tego zasilacza jest taki, że nie mamy dedykowanego przewodu zasilającego kartę graficzną PCI Express 5.0, czyli 16-pinowego. Szkoda. Także będziemy musieli posiłkować się przejściówką. No i w końcu obudowa, w której to wszystko zamknąłem, Endorfy Regnum 400R. W porównaniu do Regnuma RG6VTG, który występował jeszcze pod nazwą Silentium PC, zaszło tutaj kilka zmian. Pierwsza z nich to panel przedni. Dokładnie możemy wyjąć jego środkową część. Montowana jest ona na magnes, także łatwiejszy dostęp do filtra. Na przodzie do tego 4 wentylatory Stratus, a nie Sigma, są one podobno wydajniejsze. 3 na przodzie, 1 wentylator na tyle. Do tego na górze mamy teraz możliwość zainstalowania 3 wentylatorów 120 mm, aczkolwiek nie można niestety cały czas zainstalować IO 360. Natomiast zmieści Wam się 280 i dzięki temu, że wszystkie te otwory montażowe do wentylatorów czy też chłodzenia IO zostały przesunięte w stronę panelu z hartowanego szkła, mamy większą kompatybilność z kulerami właśnie 240 i 280 mm.
I też co przykuło moją uwagę, to obudowa wydaje się być bardziej, że tak powiem, czarna w porównaniu do poprzedniego Regnuma, co fajnie moim zdaniem wygląda. Tyle jeżeli chodzi o podzespoły, teraz zapraszam Was już na wyniki testów. Te wykonałem w 8 grach w rasteryzacji. Przypomnę dwie rozdzielczości, 1440p i 4K, plus jeszcze 3 testy z włączonym ray tracingiem, ale tylko w rozdzielczości 1440p. Poza, rzecz jasna, wydajnością, powiem Wam, jak wyglądała kultura pracy całego zestawu, temperatury, także bez przedłużania jedziemy z tematem. Zaczniemy standardowo od Cyberpunk 2077. W 1440p detale ultra nie robią na zestawie najmniejszego wrażenia. 4K jednak, nawet po przesunięciu suwaków na wysokie, nie ma mowy o magicznych 60 klatkach średnio. Pamiętajcie jednak, że mamy tutaj DLSS 3.0 i po jego włączeniu spokojnie nawet w 4K możecie maksować ustawienia. W Wiedźminie 3 Next Gen na wymaksowanych do bólu detalach rozrywka na obydwu rozdzielczościach jest mega płynna. Call of Duty Warzone 2, o ile w 1440p na ultra pogramy bardzo komfortowo, o tyle w 4K proponowałbym jednak detalami się pobawić, bo mimo że mamy prawie 70 klatek średnio, dla wielu z Was może być to niewystarczające. Na obydwu rozdzielczościach i detalach ultra bez problemu pograć sobie możemy bardzo płynnie w The Callisto Protocol. Podobną sytuację mamy w Crysis Remastered, czyli bardzo płynnie nawet w 4K. Dying Light 2 to niewątpliwie jeden z killerów sprzętu. O ile w 1440p testowany zestaw nie męczy się z tematem, o tyle w 4K obijamy się już o granicę płynności. God of War, mimo iż również do mało wymagających gier nie należy, nie dał się zbytnio we znaki. Pograć możemy bez problemu na detalach ultra na obydwu rozdzielczościach. Teraz nowość, czyli Hogwarts Legacy. Jak widać, tytuł ten daje równo popalić nawet w 1440p, a w 4K osiągamy moim zdaniem kompletne minimum, jeżeli chodzi o komfort rozgrywki. Wyjścia są dwa: albo obniżamy detale, albo korzystamy z DLSS 3.0. Czas na obiecane gry z włączonym ray tracingiem. W Cyberpunk 2077 na RT Ultra zmuszeni jesteśmy skorzystać z DLSS w trybie jakość. Pragnę jednak zaznaczyć, że nie włączałem tutaj generatora klatek, a to potrafi wywindować średni FPS grubo powyżej setki. W Hogwarts Legacy podobna sytuacja i bez DLSS się nie obędzie, ale ponownie nie skorzystałem z Frame Generator. I na koniec Dying Light 2. Tutaj obyło się bez DLSS i udało się uzyskać magiczne 60 FPS średnio. W tym tytule powinno to w zupełności wystarczyć.
Tak jak mówiłem na wstępie, zestaw dedykowany do rozdzielczości 1440p. Jak sami widzieliście, radzi on sobie tutaj naprawdę bardzo dobrze, choć i w 4K spokojnie można sobie pograć komfortowo. Wprawdzie w tych bardziej wymagających tytułach trzeba będzie posiłkować się DLSS, no ale w tej rozdzielczości tej opcji raczej bym się nie bał, bo niewiele stracicie, o ile w ogóle, na jakości obrazu, a wiele zyskacie na wydajności, zwłaszcza że w wielu tytułach teraz pojawia się DLSS 3.0, czyli DLSS 2 plus Frame Generator. To naprawdę daje potężnego boosta, jeżeli chodzi o wydajność i po włączeniu tej opcji, o ile gra oczywiście tą opcję wspiera, no w 4K naprawdę możecie uzyskać grubo ponad 100 FPS-ów nawet w tych bardziej wymagających grach. Co do ray tracingu, tutaj rozdzielczość raczej maksymalnie 1440p i też w wielu przypadkach trzeba będzie włączyć DLSS, zwłaszcza w tych bardziej wymagających. Temperatury i kultura pracy, bo z pewnością wielu z Was to będzie interesowało. W kwestii temperatur na procesorze nie przekraczałem 70 stopni Celsjusza, wyjątek Crysis 3, tam piki dobijały do 77 stopni, ale ten Fortis spokojnie sobie z tym procesorem w grach poradzi. Temperatury karty graficznej maksymalnie 73 stopnie Celsjusza, obroty wentylatorów na niej nie przekraczały nigdy 1500, co powoduje, że karta jest naprawdę cicha. Być może nie tak bardzo cicha jak jej wersja z podświetleniem RGB, tam mamy troszeczkę inne wentylatory, raz, że większa średnica i troszeczkę inaczej zaprojektowane. Tamta karta była mega cicha, gdybyście chcieli zobaczyć jej recenzję, to zapraszam na mój kanał, bo tam ona się znajduje, aczkolwiek tutaj nie ma naprawdę zastrzeżeń. Cały zestaw generalnie z odległości 30 cm generował zaledwie 39 dB pod obciążeniem, także niewiele. Wrócę jeszcze na chwilę do karty graficznej. Ta na chwilę obecną nie jest dostępna w x-komie, no ale miejmy nadzieję, że niedługo się pojawi. No i na koniec jeszcze jedna bardzo istotna sprawa, mianowicie pobór mocy. Ma to z pewnością dla wielu z Was znaczenie przy obecnych cenach prądu. Cały zestaw z gniazdka nie pobierał więcej jak 440 W. No i to też pokazuje, że zasilacz ma jeszcze spory zapas mocy. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie na temat tego zestawu, jakie macie ewentualnie propozycje zmian. No i napiszcie też koniecznie o tym RGB, o które Was pytałem na początku filmu. Ciekawy jestem, czy jest to dla Was kwestia istotna, czy też nie. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.